Już nagrywasz?
Mhm.
Dopiero wpuściliśmy szczurki i zastanawiamy się, jak to będzie. Redzia, czyli szczur beżowy, no jak widać bardzo aktywna. A nowy szczur, która się nazywa Krówka, póki co bynajmniej, no nic nie robi. A Redzia jest aktywna bardzo.
Mhm.
Redzia cały dzień w domu była, a Krówka przyjechała do nas z Bydgoszczy, czyli jakieś no... O, niuchanie gówna cudzego. Znajdzie w końcu krówkę. O, krówka zauważyła, że inny szczur jest. Chyba. No, zauważyła. Aktywna się zrobiła. Nie?
Mhm.
Bardzo jestem ciekaw pierwszej reakcji. O, ogonek cudzy. O, obwąchiwanie. Słodko. Łapanie za oko. Niefajnie.
O, słodko.
Ale się wąchają śmiesznie. Jedno chce wyjść, a drugie wleźć. Śmiesznie. O, mogę zabrać transporter, czy zostawić?
No, zabierz.
Co to za pisk był? Który to szczur? Wąchanie dupska.
Się nie.
Zacznie się może zaraz. Szczury, gdy pierwszy raz się spotykają, muszą ustalić hierarchię, więc... I mogą przy tym być dość agresywne. Więc różnie może być. Chyba się zaczyna. Oj tak, zaczyna się. A nie?
No.
Ale piszczą śmiesznie.
Tu chyba krówka piszczy, co? Tak mam wrażenie.
Chyba tak. Zdaje mi się, że Redzia inaczej piszczy.
Widzisz, nie gryzą się, dobrze jest.
Póki co.
<laughs>
Póki co jeszcze się nie walczą mocno. Ale Redzia, widzę, jest bardziej agresywna.
Mhm.
Redzia jest dominantem. <laughs> O, odpychnęła. Ciekawe to jest, powiem ci bardzo.
I tak godzinę musimy nad nimi sterczeć i patrzeć, jak będą się zachowywać.
Mhm.
Jeśli się dogadają, to wrzucimy je do transportera. I będą siedzieć w nim, no, kawał czasu. A potem będzie można je do klatki wpakować. Póki co źle nie jest. Nie walczą ze sobą, ale widzę, że to Redzia jest ta dominująca w sumie póki co. Czy nie?
No.
Ja się nie dziwię w zasadzie. Ciekawe, że im przeszkadzamy. <laughs> A Redzia zdecydowanie chce dominować. Nie.
No.
Co ty robisz, Redzia? Ale jeszcze się nie dogadały, widzę. Jeszcze nie. Myją, myją, myją. Redzia i krówka. Ta, to krówka piszczy. Łe, zesrała się. Czyli się stresuje.
Biedna.
Znaczy takie mamy domysły, że... Bo zauważyliśmy, że szczury jak się denerwują, to się no srają. Więc no. 6-9. A Redzia chce dominować. Hi, hi, hi. Uhuhu. Redzia. Zboczeńcu. Niuch, niuch, niuch. Świeże gówno. Ale póki co źle nie jest.
No.
No.
Hmm?
Siadaj ty na tym kiblu. Lepszy widok będzie.
Słodko.
Co słodko?
Leżą koło siebie.
No tak, póki co. Ale główien to jest coraz więcej. I Redzia jakie gówno zrobiła wielkie. Potrójne wręcz bym powiedział. Redzia, co ty? A, powinien mieć ręce poza. Nie.
No.
Ale wanna będzie śmierdzieć. A ręcznik to już w ogóle. Ty tam się zaprzyjaźniaj, ja nie mi tu wychodzić też.
To jest w ogóle pierwszy kontakt Redzi z innym szczurem od miesiąca?
Nie, jakoś 2 tygodni.
No. Pierwszy raz od 2 tygodni kontakt z innym szczurem. A w ogóle mają tyle samo tego. Lat bym powiedział, ale no. Dosłownie, w ten sam dzień się urodziły, więc no. Fajnie. Ale póki co widzę, że jest dobrze między nimi.
Mhm.
Redzia swoje dziwne szczurze dźwięki robi. I zaraz pewnie wyskoczy z wanny, bo znalazła ten punkt najniższy. No właśnie.
Redzia?
<laughs> Ale Redzia tu już była, więc się nie dziwię. No co, można im żarcie sypnąć?
Lepiej nie.
Czemu?
Bo się będą kłócić.
Ale o to chodzi przecież, na początku mają się. No właśnie.
Mają na początku się zaprzyjaźnić, ogólnie się zapoznać, a później dopiero.
Mówisz.
No.
Znaczy już są zapoznane trochę.
Mają się dłużej zapoznać, godzinę, tak?
Redzia chce bardzo wyjść. Nie jest zainteresowana integracją. Nie.
No.
To za szczur. Integruj się, a nie. Masz krówkę, integruj się. My ci sprowadziliśmy szczura, a ty spierniczasz od niej. Bawić się macie razem. Ogólnie się nie znamy mocno na szczurach, to są nasze pierwsze. Ale no. Nie deptaj po gównie. O, Redzia. Redzia widzę dużo bardziej aktywna jest, nie?
No.
Ale się nie ma co dziwić, krówka jest zmęczona. Ale wydaje mi się, że jest mniejsza. Chociaż odrobinę. Może dlatego, że... Piszcz, piszcz. O, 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 o. To zaciągnięcie za ogon. Halo, to są niedozwolone ruchy. Ruchy niedozwolone. Co to ma być? Guys? Nie wolno. Redzia, zachowuj się. Integruj się, a nie mi się wspinasz. Jeszcze rozbryzgała kupę. Zła Redzia. <laughs> <laughs> Redzia w dupę włazi. O, zaczyna się. Agresja. Redzia chce coś tam robić. Ona mokra jest teraz. Krówka, że sikałaś się na Redzie?
Możliwe.
Ale na jej głowę. A, oddała ci na twarz, ha, ha, ha. A nie? Dosłownie. Dominacja.
Mhm.
Agresja to jest, nie? Pa, jaka agresja. Biedna krówka. Na twarzy ma siki własne. <laughs> Redzia dominuje. Dobrze. <laughs> Chciałem tak. Dobra, Redzia. Dominant. O, Redzia będzie wodzem?
<laughs> Chyba tak.
Myślisz? Oddała siki. Redzia się myje, a krówka chciała oddać. Ale nie wyszło. No ale też trzeba przyznać, że krówka jest w dużo gorszym stanie w tej chwili, bo podróż męcząca i tak dalej. Więc no. Nie. No, obecnie Redzia się myje, a krówka sobie szuka teraz drogi. Czy cokolwiek robi. Co by się stało, jakbym tego ogórka im rzucił? <laughs>
Mogłyby się kłócić.
Z jakiejś przyczyny chciałbym to zobaczyć. Walki szczurów. <laughs> Słodko. Znaczy się, czy ja wiem, czy słodko? Raczej obrzydliwe w sumie takie skakanie po sobie i dotykanie swoich płynów. I tak dalej. Pisk, pisk. Jedna krówka. Gówno. Co tam?
O, słodko. Przytulają się.
Może, a może nie. Ja wiem, bardziej wygląda, jakby Redzia ją pchała po prostu. No ale powiem ci, nie jest tak źle, jak myślałem, że może być.
Niuch, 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 niuch. Niuch, niuch. Niuchuś. Jakby się spokojnie zrobiło, nie?
Mhm.
Bruxing. Czy nie?
No.
Ostrzy zęby do ataku. <laughs> Może. A nie? To możliwe. To za dźwięki są dziwne. No, słodko to wygląda.
No.
Nie powiem. Też tak umiem. Milusio. Stoją sobie obok siebie i tyle. To co, już koniec?
Możliwe.
Szybko. Chyba Redzia wygrała. Bynajmniej takie mam wrażenie.
No.
Czy nie?
No, chyba tak.
Szybko strasznie. No już krówka zmęczona, to myślę, że może to też zaważyło mocno.
Mhm.
Może się odegra, jak odpocznie. <laughs> Ale by było. Rematch. No to chyba można skończyć film, no bo no.
Mhm.
No to tyle. No, widać Redzia wygrała chyba. Będą info dalej odnośnie tego, jak to tutaj idzie. Pa, pa.